Siemano, witam w kolejnym odcinku, jesteśmy na G cztery Skins. Troszkę nie było, ale wracamy, teraz w następnym miesiącu będzie nawet więcej odcineczków, więc fajnie. Będzie konkursik, ale dobra, jest jeszcze nowy evencik, także jest dużo tych rzeczy do ogarnięcia. Zaczniemy sobie albo od konkursiku, dobra. Pierwszy dla widza, wystarczy zostawić suba, lajka i pisać komentarze pod tym odcinkiem, następnymi z G cztery. I teraz coś trochę nowego, bo będzie taki kodzik specjalny, który będziesz mógł sobie użyć na stronie, także też coś nowego yy, rzecz. I jest jeszcze konkurs dla osób, które wpłacają z kodem Rafikos. Czyli jak chcesz sobie pootwierać skrzynki, użyjesz kodu Rafikos, masz pięć procent bonusu do doładowania portfela i jedną darmową skrzynkę Milspeku, jak wcześniej nie byłeś. No i patrz, yy, załóżmy chcesz sobie doładować, ok, dostajesz pięć procent, dostajesz walutę eventową i dostajesz, proszę Państwa, jak tikety. Za dwadzieścia pięć zicko można jednego tiketa odebrać na tego Good Knife'ora. Także no, ten krótko, bo do osiemnastego sierpnia, także nie, nie będzie to długi konkursik. No i jak chcesz pootwierać, to wiesz, przy okazji możesz nagrać, wyrzucić, a nuż coś tutaj pójdzie. Od czego zaczniemy? A, no, Milspeka możesz, właśnie jak wcześniej nie byłeś, to i tak, yy, wiesz, po darmową skrzynkę coś można sobie podziałać. No i dobra, otwieramy Jungle Slipstream. Proszę Państwa, jest zupełnie nowy event na stronie. Wygląda on, kurczę, ciekawie. Mamy tutaj graficzkę elegancką. No kurczę, ogólnie te grafiki, animacje na G cztery są mocne. Mamy nowe skrzynki, tryby, pięćdziesiąt cztery dni, dobra, lecimy. Tutaj też dostajemy tą walutę za otwieranie tych skrzynek. Tutaj mamy ją e, u góry. To są, o, patrz, kurczę, fajnie, no cały czas są jakieś zmiany, na, moim zdaniem na plus. Patrz, pyk, elegancko, klejnociki dolatują. Czy mamy klejnoty? Okej. Dawaj kolony. Jeszcze raz, to jest taka najtańsza. Tutaj co mamy w ogóle? No tutaj dużo szans na tą kolony i takie skinki średnie, no w sumie takie niskobudżetowe, takie fajne do jakiegoś ekwipunku. No i dostajemy walutę, nie? Tak samo za wpłatę ją dos- możemy dostać. Zaraz wam powiem, co z nią zrobić, tylko po- potestujmy każdą z tych skrzynek, co? No zobaczymy, co tu w ogóle słychać, bo nie patrzyłem na to. Tutaj raczej taki przód też niskobudżetowy, no i dalej wiadomo, to już są fa... Widziałeś to? Ej. I tak, ku, i tak C Z K ty. <laughs> Stuwa, ale... No nie, no te motoglowsy, czekaj, jeszcze raz muszę to otworzyć, bo tutaj no powiem wam, że ta skrzynka z potencjałem. Emperor? O kurczę, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, ty. Do trzech razy sztuka, czy coś. The Crew, póki co, o. Okej, dobra. No, klasik, dwa razy. Trzeba było zostać na tym. Za dwadzieścia, Kurser Corsar, <laughs> czy coś. Tutaj mamy dużo czerwonych już. O, tutaj patrz, takie fajne kombo, ty. Okej, fajnie. Patrz, jakie fajne kombo, nie? Kurczę, ty, takie zrobić sobie w gierce. Bloodshot. Ty, no kurczę, ej, te skrzynie eventowe? Nie, no mocny temat. Lecimy dalej, kapten. Co tu? O, to kolony jest. Simowe jakieś ko... Ty, no, no nie, no nie, no nie, ty, ty, ty. Muszę na to patrzeć bardziej. No tutaj niezbyt. Dobra, lecimy dalej. Sia Brothers. No proste. dwieście trzydzieści klejnocików. Zerkniemy szybciutko. Nie, no ty, to dzisiaj jakiś fart jest, człowieku.
Elegancki. Dobra, jeszcze raz. Idziemy na tą najdroższą skrzyneczkę. I klejnoty lecą. Kurde. Point? Ty, to chyba też jest git, czy nie? sześćdziesiąt osiem. Nie, no ty. Proszę państwa, przecież ten nowy event to jakiś O G jest totalnie. Bardzo miło. A tutaj chyba <laughs> klasik. Dobra, to jeszcze raz to otworzymy. Dawaj jeszcze raz. Bo tutaj ten Kraken akurat wciągnął <laughs> to, co wcześniej się udało wyciągnąć na dno. Ej, sto osiem. No i super. Ty, skrzynie eventowe, będziemy to częściej otwierać, bo fajnie, te, ten evencik mnie lubi chyba. Patrz, no i widzisz, masz tą walutę, nie? No to co? Breakera możesz sobie użyć, pyk. Normalnie. No i mamy jakieś tam beretki. Jest jeszcze generator, zobaczmy animację, właśnie. Właśnie o animacjach mówiłem, to też są super. Tylko orange, widzisz, pięćset jest minimalna, okej. To dawaj pięćset. No, ja cię kręcę. Kurczę, śliczne, naprawdę jest to tak O P. Patrz, to się otwiera. Prześliczne. Mamy lumena jakiegoś. Dobra, to był evencik. Tyle z niego. Jeszcze tu jest w ogóle Cyber Madness. No ale to też otworzymy. To na streamie akurat widziałem. To możemy sobie otworzyć. To może w jakichś następnych odcinkach ogarniemy. Ej, ja w ogóle mówiłem, że to jest ładny skin i fajny, ale w gierce tak nie jest tak O G. No, mam go teraz. Bardziej jest tak na splash arcie. U F O też nowe, nowe rzeczy, nowa tutaj skrzyneczka. Są, są tu nowości, jakby nie było. Yy, bitwy? Dobra, tak, zróbmy kontrakt. Zrobimy, ojć, może tak nie. Zrobimy coś w ten sposób. Też na streamie fajnie kontrakt mi wyszedł. Na ostatnim, ej, kurczę, tylko tutaj mój necik, czy też kompik, no nie wyrabia, nie? Nie wyrabia. No dobra, zobaczymy. Podpisz kontrakt. sto trzy. No ach. Dobra, kontrol. Kontrol, co byśmy chcieli? Jakiś skin za złotówkę i coś takiego do pogrania fajnego. Co jest fajnego? O, Ice Coldzik. Pice. Co alet? Dawaj za osiemdziesiąt cztery. Otwórz. Please, please, please. Aha. Dobra, dzięki, dzięki. Bitwy może dzisiaj nie będziemy robić. Dzisiaj bez bitew. W następnym odcinku, że tak powiem, sobie yy, podziałamy z bitwami. I co, jakieś nowe skrzynki jeszcze, tylko tu już kurczę, drogie. sześć stów. Aha, aha. Czekaj. O, chyba znowu grafiki trochę pozmieniali, czy mi się wydaje. MyZone to chyba nie wiem, czy to nie jest w ogóle nowa jakaś skrzynka twórcy. Dobra, dawaj. Dawaj, MyZona otworzymy. Nitrod. Riot, sorry. Dobra, git. Eee, Sia Brothers to wszystko było, także... Nie, nie, gdzie jest ta nowa zakładka? Ja jestem ślepy. Szkoda. Cyber Security to dziewięćdziesiąt sześć. Nie, nie, to jeszcze raz tutaj. Jeszcze raz tutaj. No i co, zapraszam do oczywiście pisania komentarzy, łapkowania. Jak ktoś chce pootwierać, to, to z linku, z kodem i co, i ponagrywaj, wrzuć mi to i wiesz, wiesz o co chodzi.
Przetestujemy też z tymi kodami yy, konkursiki, w sensie zapisanie komentarzy. A jak, no i pewnie jak mi się to pokończy, to wiesz co zrobimy. No wrócimy do jakiegoś rozdawania skinków po prostu. Także teraz więcej właśnie G cztery będzie, bo będzie no, no, no będzie tych odcineczków, także fajnie też. Jak ktoś lubi sobie otwieranko, może pomyślimy nad jakimś contentem ciekawym. Jak masz jakiś pomysł, pisz śmiało, nie? Tutaj może możemy coś podziałać. Na pewno pomysłów trochę się znajdzie, ja też tam będę coś kminił. Bo wiadomo, jak tutaj na przykład nowy evencik, to zawsze można fajnie poklikać, nowe skrzynki, ale też żeby jakaś tam różnorodność była. Dobrze, proszę Państwa, bo gadam i gadam, a powoli trzeba zwijać. Więc dzięki za dzisiaj, widzimy się w, pewnie nawet jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się o piętnastej. Nara, cześć, cześć.